Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać taki trening z takimi gumami hip band. Można je bardzo tanio kupić i fajnie jest mieć zawsze przy sobie, bo gdy nie mamy czasu przyjść na trening albo gdzieś wyjeżdżamy, czy na przykład na wakacje, są małe, można je spakować wszędzie i zrobić sobie trening w każdym miejscu tak naprawdę. A trening z gumami naprawdę jest bardzo efektywny, bo dzięki niemu pracuje całe ciało, przede wszystkim brzuch, wszystkie mięśnie się napinają. Zapraszam. Dzisiaj trening pośladków, ale dzięki gumom pracuje całe ciało. Zakładamy gumę nad kolanem. Przechodzimy do klęku podpartego. Opieramy się na łokciach. Łokcie są w jednej linii z barkiem. Proste plecy, pępek przyciągamy do kręgosłupa. Brzuch jest lekko wciągnięty. Kolana są w jednej linii z biodrami. I teraz prawą nogę prostujemy. Lewa noga, palce są zadarte. I teraz unosimy prawą nogę góra-dół, nie uginając kolana. I zaczynamy. 8, 7, 6, 5, wydech i wdech. 3, 2 i jeszcze jedna ósemka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy w górze i robimy tylko puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni. I teraz robimy duży łuk nogą w jedną stronę. 2 i 3 i 4. Rysujemy tęczę. 5, 6. Już zaczynam czuć swoją nogę i pośladek. 4, 3, 2. Ostatni. Noga prosta, uginamy kolano i teraz idziemy w górę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni zatrzymujemy i puls. 8, 7, 6, 5. Głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa. 3, 2. Ostatni. Rozluźniamy. Pośladek już pali. Teraz przejdziemy sobie na plecy. Stopy są bardzo blisko bioder, ramiona wzdłuż ciała i unosimy biodra w górę, nie odkładając bioder na matę. Góra 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze jedna ósemka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy w górze i teraz otwieramy kolana do zewnątrz. 8, 7, cały czas napięte pośladki. 5, 4, 3, 2, jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Odkładamy. Przechodzimy do deski. Dłonie w jednej linii z barkami i robimy cardio. Szeroko, wąsko. 7, 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, trzymamy brzuch, 3, 2 i luz. Ok, teraz lewa noga. Wracamy do klęku podpartego. Prostujemy lewą nogę, pępek do kręgosłupa, napięty brzuch, proste plecy, prawe kolano w linii biodra i teraz idziemy góra. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy i puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i rysujemy tęczę. 8, 7, 6, 5, wysoko, 4, 3, 2 i ostatni. I teraz uginamy kolano i góra. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy puls. 8, 7, 6, dasz radę. 5, 4, 3, 2, auć. Ok. Na plecy.
I jeszcze raz biodra w górę. I zaczynamy. 8, 7, napinamy w górze pośladki. 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymanie. Kolana do zewnątrz, odwodzimy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze jedna ósemka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Przechodzimy deska. I jeszcze raz szeroko, wąsko. Uwaga, 4, 3, 2, zaczynamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze 8, tempo 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i luz. Czuć pośladki. I teraz, jeśli chcesz, powtórz ten sam trening. Jeśli chcesz jeszcze bardziej popracować nad pośladkami. Dziękuję bardzo. Jeśli Ci się podobało, polub ten filmik i zostaw komentarz. Do zobaczenia.